Widzowie, jestem sobie na Wojanowicach i słuchajcie, dzisiaj będziemy budować tajną bazę. I ja już mam pomysł, gdzie możemy ją wybudować. Słuchajcie, przygotowałem sobie, jak widzicie, tutaj materiały, aby właśnie zbudować tą oto bazę. I ona będzie w tym miejscu, będzie ukryta baza, normalnie tu na Wojanowicach. Dlatego zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, a ja zaczynam ją już tutaj budować. Proszę bardzo. Zaczynamy. Tutaj, pyk. O, nie mam dźwięków. Um, weźmy sobie dźwięki. Już trochę za głośno jest, to zmniejszymy sobie. I słuchajcie, będziemy sobie dzisiaj kopać tą bazę. Będzie ukryta dosłownie baza. O nie, gdzie ja się tutaj dokopałem, dobra. Eee, nie wziąłem sobie pochodni. O, ale mamy węgiel, dobra. Mamy, słuchajcie, węgiel, no to chyba żadna strata, tylko cały ten węgiel. Nie, ja wpadłem. Dobra, wychodzimy stąd szybko. Dobra. E, Okej, gdzie to jest? Tu. Słuchajcie, całą tą bazę zamienimy sobie na czerwony kolor. Tylko przydałoby się ją tutaj wykopać. Proszę bardzo, będziemy sobie robić coś takiego. I lecimy sobie tak. Pyk, pyk, pyk. Tutaj zalepimy sobie. I rozwalimy sobie te tutaj rzeczy. I sobie to podmienimy, słuchajcie, na tego. Na... Jak to się nazywa? O nie, to będzie źle. Będzie to źle do zrobienia. O dobra, uda się. A sobie zrobimy to tak. O. Proszę bardzo, może nam betonu nie starczyć. To może być małym problemem. Ale to nic. Okej, dobra, tutaj sobie to podmienimy na to. I lecimy z drugiej strony. Przydałoby się skądś drewno wziąć, dlatego... O nie. Przydałoby się wziąć drewno, dlatego... Gdzie mogę tutaj polecić? Polecimy sobie... Tutaj może się wojan wkurzy, sobie weźmiemy z tego. Proszę bardzo. Okej, lecimy. I tutaj zróbmy sobie coś takiego, pyk. Weźmy sobie to. Proszę bardzo. Mm. I dajemy sobie pochodnie. Proszę bardzo. I zróbmy tutaj to samo. Tutaj dajemy również pochodnie. Znaczy jeszcze nie dajemy, dajemy beton na razie. I może bym zrobił sobie taką latarenkę. O.
Proszę bardzo, damy... O, proszę bardzo, mamy taką latarenkę. I tu sobie wykopmy również oto. Dobra. O, no i zabudowałem, patrzcie. Jaki sobie fight łapa, dobra. Tutaj, tu, tu, tutaj, tutaj, tutaj. I robimy, o, myślę, że mi zabraknie betonu. Bo będzie trzeba sobie wziąć jeszcze go trochę. Dlatego co, zbieramy to. No co prawda jeszcze stak, no ale może to nie starczyć. Pyk, dobra, widzowie. Mamy zrobione na razie to. Potem zrobimy takie tajne, ukryte wejście. I będzie ono na dźwignię. Mam, ile dźwigni mam? Trzy dźwignie, dobra. To będzie, słuchajcie, superowa baza. Takiej, że normalnie nigdy nic takiego nikt nie widział. Dlatego dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Niszczymy sobie to. I tu powinniśmy zacząć robić coś takiego. Dobra. Słuchajcie, mamy tutaj, w tej bazie będą wszystkie rzeczy potrzebne. No może nie wszystkie, ale będą większość takich rzeczy potrzebnych. Okej, to sobie zniszczymy. I lecimy dalej. Lecimy sobie dalej. Dobra. Lecimy. Pyk, tutaj, tak, tak. I tu już będzie koniec. Uwaga. Tej, tego, tego naszego bunkru. Nie wiem, jak to mam nazwać. Lecimy sobie dalej. Pyk, pyk, pyk. No, no i myślę, że mi betonu może zabraknąć, chociaż ta, zabraknie mi betonu. Dobra. Tutaj zróbmy sobie takie coś. O. I widzowie, mamy teraz normalnie coś takiego, patrzcie. O nie, nie wziąłem jednej rzeczy, tłoków. No, trzeba iść chyba do Wojana po te tłoki. Dlatego jak wrócę, to się widzimy oczywiście. Dobra, widzowie, już wracamy do naszej tutaj bazy. I tutaj będzie nasza superowa baza, dobra. I sobie ją tutaj damy tłoki. Proszę bardzo. I damy dirta. O, super. Mamy nasze tłoki. Dzięki czemu one ogólnie będą teraz... Chcemy, żeby one były aktywne. Dlatego damy sobie tak, pyk, pyk. Zrobimy tak, pyk, pyk.
Okej. Nie działa. Coś, coś zepsułem. Czekajcie. Coś nasza machina nie, nie chce za bardzo działać. O, ja wiem, czemu to nie działa. Patrzcie, tu damy. Pyk. Oj, nie mogę dać tego. No, pyk, pyk. O, proszę bardzo, teraz idziemy sobie tutaj. I tutaj kładziemy oczywiście redstone. O, i działa. Proszę bardzo, patrzcie. Mamy nasz mechanizm zrobiony. I tutaj, jeżeli będziemy chcieli wejść, tu zrobimy coś takiego. Taki też mechanizm, który będzie to zamykał. I chyba nie będzie działać, dlatego wiecie co? Ja tutaj zrobię o, o coś takiego, coś takiego i tutaj przekaźnik. Proszę bardzo. I teraz powinno to działać. Uwaga, zalepnę to naszymi rzeczami. Czy działa? Jej, działa, dobra. Mamy takie drzwi zrobione. No i co, teraz wystarczy zrobić dach, słuchajcie, i będziemy mieli praktycznie bazę gotową. Tylko dekoracje jakieś dodać, czyli potrzebne rzeczy. Dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra, super, tutaj zrobimy. I takie coś, dobra, pyk, pyk. Dobra, słuchajcie, teraz sobie dajemy te łóżka. Jedno i drugie, proszę. Stół rzemieślniczy, abyśmy mogli tutaj sobie coś robić. Pieców nie mam, no dobra, to potem się przyniesie pieca. Taki oto enchant. No i dobra, myślę, słuchajcie, że jeszcze by się przydała jakaś dekoracja. To już szybko sobie pójdziemy również tutaj do Wojana. Tego zaraz się widzimy, jak je wezmę. Dobra, widzę, wziąłem sobie tutaj trochę od Wojana liści. Dlatego teraz możemy je sobie tu dać. Pik, pik, pik. O, no i super. I teraz działa. I mamy taką ozdóbkę. Tutaj to działa. Jest wszystko ładnie, tylko... O nie, to nie zadziałało. Czekajcie, co zrobimy? Kurde, no to nie działa. Trzeba będzie nad tym popracować, ale to już, słuchajcie, w następnym odcinku. Może to w ogóle bym rozwalił.
No i coś nie działa. No dobra, nie wiem, o co w tym chodzi. Może to bym rozwalił, patrzcie. Hmm? To nie działa. Coś tu jest zepsute. A, bo to jest tu. Dobra. Słuchajcie, mamy tutaj naszą dźwignię. Kładziemy. Działa. Uwaga. Chwila prawdy. Jest. Działa nasza baza. To jeszcze to naprawmy. No i co, słuchajcie. Zrobiliśmy bazę na Wojanowicach. I wyczekujcie kolejnych odcinków właśnie z Wojanowic. Ja się z wami żegnam. No i co? Cześć.